Odnalazłem nowe Lucky Bloki, nowej piosenki Smileslow, która będzie dzisiaj premiera. Słuchajcie, dzisiaj jest premiera o godzinie 18, więc mam nadzieję, że wpadniecie do Smila, dajcie znać, czy czekacie tak samo jak ja na tą nową piosenkę. A więc widzowie, zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was oczywiście żaden odcinek, a my lecimy z nowymi Lucky Blokami. Uwaga! Premiera godzina 18 dzisiaj. Otwieramy. Wow! Nie, tylko nie ten zombiak. Nie, nie, nie. Czekaj, mogę go zrzucić? Czy dam radę, czy nie? O. Może sobie po prostu przejdę tak boczkiem, albo po prostu go zrzucę. Zobaczymy, czy dam radę go zrzucić, czy coś mu się stanie. Łoki miecz ma złoty. Dobra, chyba nic mu się nie stało. Lecimy dalej, zobaczymy, co się stanie. Okej. Wow, patrzcie, Unlimited Mars Chestplate? <laughs> Wow, ile mam zbroi teraz? Ej, ile tej HP, niesamowite. Dobra, mamy jakiś kozacki miecz, który jest mega potężny. Dobra, zobaczymy dalej. Oczywiście otwieramy. Oczywiście podstawowe rzeczy ironowe, w sumie spoko. Okej, a ciekawe jak ściągnę, to z te HP stracę. Okej, więc dobra, to miejmy to sobie w łapce. Co to jest? Mamy jakiś sticky, w sumie nie wiem po co one... O, creeper, creeper, creeper. Dobra, spróbujmy go pokonać. A masz! Wow! Ten mieczyk to jest... <gasps> Ile on ma damage'u? On jest po prostu do rozwalania wszystkiego, słuchajcie. Pewnie tamtego jakbym rozwalił, to bez problemu by zdedał. Okej, ten chestplate raczej mi nie będzie potrzebny. Ja szukam najlepszych zbrojek. Co to jest? Mars Helmet. Wow! Ej, on wygląda super. Ty, no to teraz to będę wykokszony. Dobra, lecimy dalej, otwieramy tutaj. Okej. Spodenki jakieś teraz. Okej. Wow, ile ja mam hapsów od początku. Dobra, otwieramy wszystko. Dobra, tutaj coś jest. Big Jim? Nawet nie wiem, co to jest, ale Big Gem. Dobra, może by później mi się to przydać. Dobra, mamy marsowe jakieś ubranka, spoko. I co to jest? Blok jakiś dziwny. Ty. O, wygląda trochę dziwacznie. Jakby naprawdę z innego kosmosu, z innego świata. Dobra, mamy tutaj coś dalej. Hypnosis Chest Plate. Dobra, odpalmy, zobaczmy, jak będę wyglądał, jak hipnotyzująco. Nie, chyba raczej kotki, ale wszystkie pospadały, więc słabo. Virus Leggings. Dobra, zobaczmy, czy one coś dają. Ty, Protection 2, ej, one są spoko. Ty teraz mogę skakać, fajnie. Dobra, bierzemy dalej. Otwieramy wszystkie itemasy. Co to jest M? Angel Wings. Ty, nie gadaj, że ja mogę mieć tego skrzydła. Ty, pff, nie, to nie są skrzydła, to jest <laughs> jakieś oszukaństwo. Dobra, lecimy dalej, sprawdzamy. A tu mamy Apple. Zobaczmy, co się stanie, jak zjem złote jabłuszko. Ile HP mi to urosło. Uuu, no to jest mocne, patrzcie. I teraz jestem bardzo szybki. Mars Military Material. Dobra, czyli mogę coś skraftować z tego.
Otwieramy dalej. O nie, króliki, króliki, nie, zrzucą mnie zaraz. Wow, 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 nie, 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 tylko nie do wody. O, pff, przeżyłem. No nie, ja muszę wrócić z powrotem tam, wiecie co, ściągnę tą zbrojkę, żeby one mnie pokonały szybko. O nie, o, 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 o. Dobra, słuchajcie, game rule, keep inventory true i kill. Dobra, pach, okej, zrobione. Możemy lecieć dalej, wracać z powrotem na swoją ścieżkę. Okej, to ja sobie już wezmę to, będę trochę szybszy. O, i teraz to można lecieć, tak jest. Nie, nie daje mi dużo zbyt szybkości, ale może złote jabłuszko mi da? O tak, złote jabłuszko oczywiście mi da. Dosyć sporo HP. Nie, tylko nie te króliki. Wynocha mi stąd. Królik. O masz, białe króliki. Nie no, dobra, spawn point. Lecimy dalej, otwieramy. Wow, Guardian! Okej, dobra, oczywiście na hita, bo mam genialny mieczyk. Ale zobaczmy, co się stanie, jeśli wrzucimy tutaj coś. Czekaj, czy ja tutaj muszę wrzucić jakąś monetkę? Coina, dobra, wrzucimy tutaj coina, zobaczymy, co się stanie, jeśli go wrzucę. I co? Diamenty! Świetnie! No, to teraz to easy. Dobra, spawn point, żebym oczywiście nie musiał wracać. Uuu, patrzcie! Co to jest? Iron? <laughs> No dobra, przechodzimy. Lucky Cow. Zobaczymy, co się stanie, jak tą Lucky Cow uderzymy. Trzy mięska, w sumie tylko tyle. Skrzynka, patrzcie, jakiś lucky block dostałem kolejny. Odpalimy sobie go, zobaczymy, co tutaj jest. U, złote jabłuszko, to będzie ciekawe. Ale ten lucky block, co mi daje? Patrzcie, Lucky Potion. Zobaczmy, co to dostaniemy. Sporo fajnych itemków. Dobra. Oczywiście chyba zaklęte tylko książki, więc od razu ja sobie wyrzucę. Lucky minus 100. Dobra, odpalam, patrzcie. Raz. O, wow, coś się tutaj zaczęło palić. Dobra, wybuch. Coś jeszcze? Ogień. Okej, czyli w sumie nic strasznego, oprócz tylko lawy, ale dobra. To przeżyjemy. Dobra, lecimy dalej. O, o, co to było? Coś tu się stworzyło? Jakaś woda? Nie wiem. No dobra, wystraszyłem się, że zostałem zamknięty i będę musiał zdedać. Diamentowe itemy mi niepotrzebne. Tutaj w ogóle jakiś Mars. Co jest? Czemu to jest kosmiczne jakieś itemy? Patrzcie, marsowe jakieś tekstury. Dobra, odpalam dalej. Mamy Mars hełm z Marsa. Dobra, odpalmy, zobaczymy, jak wyglądam. Ty, jestem niewidzialny, kozak. No dobra, mamy budki. Co to? Jakieś budki, które w sumie nie dają mi nic ciekawego. Chyba ten Mars Military są jakieś lepsze, mi się wydają. Tu. Not added. Niedodane. Co to jest? Co to jest za jakiś krzyżyk dziwny? Dobra. Ty, o, o. Musimy sprawdzić tą potkę. Patrzcie, ona jest jakaś dziwna. Bardzo dziwne tutaj napisy ma, więc rzucam ją pod siebie i zobaczymy, co się stanie. Dostałem więcej HP. No to teraz to już jest... O, panie, jestem niezniszczalny. Killer Knife. Okej, 18 hapsów. Uuu, teraz to rozwala diamenty. Nie, kurczaki. Dobra.
Mamy kolejny jakiś mieczyk. Uuu, ten też wygląda fajnie. Jaki on wielki! Chyba nawet nie, coś podobnego do tego, tylko ma mniej HP, plus 20, a ten ma 9999, więc jest bardzo potężny. Dobra, wyrzucam itemki te. To w sumie nawet nie wiem, co to jest, bo tu mnie zasłania. Ale nałóżmy, zobaczymy, co się stanie. Czy coś mam jakieś... Protection. Okej, dosyć sporo protection dostaję dzięki temu. No i co? Te potki coś mi dają? Czekaj, weźmiemy to. Na gaz? Nie wiem. Dziwne. Heavy Mars Healing. Wow, jak wysoko skacze teraz. Wow, ty, normalnie teraz skok to jest do nieba. Patrzcie, fajerwerki poleciały, spoko. Owce, które pospadały na dół. No niestety. Dobra, wynocha mi stąd. Odpalamy dalej. Ty, tu jest jakiś dziwny blok nowy, który bym chciał sprawdzić. Golden Material Ore. Dobra, wygląda to całkiem fajnie, tylko nie wiem, jakie to może mieć zastosowanie. Wirus, słuchajcie, jakiś wirus. O, potki. Ło, uderzyły mnie. Dobra, to w sumie tyle. Tutaj mamy Mars Diamond Lucky Potion. Dobra, zobaczymy, co dostaniemy. Jeszcze więcej HP. Lucky Virus Potion i... O, nie, na dół spadła, więc chyba nawet nie zobaczymy, co tam jest. Dobra, lecimy dalej. Tutaj Iron, w sumie złoty Blue Apple. Blue Apple coś daje fajnego? Nie, nie, mało, mało itemsów. Dobra, i lecimy dalej. Just some random villager teleported here. Okej, czyli randomowy jakiś villager. Patrzcie, z emeralda dwa chlebki, no to trochę słabo, ale w sumie ma fajne tutaj itemy. 21 tego, można emeralda? No to nie, no to spoko. O nie, ich jest tutaj mnóstwo! Wow! Ty, wszyscy to samo sprzedają? Nie, różne mają tutaj sprzedaże. Okej, ej, to fajne, to fajne. Akurat tych villagerów to, powiem szczerze, całkiem git. Lecimy dalej. Legendary OP. Uuu, lululu, panie. To jest legendarny miecz. Patrzcie, oni zwiewają od razu. Nawet wolą skoczyć z góry, żeby tylko nie dostać tym mieczem. Dobra, mamy dalej. Lecimy dalej, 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 dalej. Sprawdzamy. Widzę, że tutaj jakieś itemy się powtarzają, które w sumie nie są jakieś mega fajne. Ale to mi się już zaczyna podobać. To jest nawet chyba i mocniejsze. 1000 HP! Wow, to ja mam cały ekran już teraz zasłonięty. To ile tego HP to ma? Dobra, to chyba ściągnę, bo nawet za dużo. Nie widzę pół ekranu. Jak będę potrzebował, to oczywiście wezmę. Uuu, laser Schwert. Co to jest? Chcę to sprawdzić. Feterium. Okej, tutaj są nowe jakieś jabłuszka. Ja je wszystkie przetestuję, zobaczymy, co to daje. I tutaj mamy Lucky Block Mars? Co jest? No dobra.
Czy ten mieczyk coś jest w stanie komuś zagrozić? Dawaj, spróbujemy. Pyk. O, co? Tylko jedno uderzenie i koniec? I smileslow, wiele przygód, odpalamy wszystko, słuchajcie, te całe lucky bloki musimy podpalać, zobaczyć, co dostaniemy fajnego. Tu jakaś skrzynka się pojawiła, w sumie to itemy nie są jakieś super, ale przetestujmy to. Może tu się coś odpali? Nie, to się nie odpala. To jest emerald, więc też nic ciekawego. Grape, słuchajcie, to są winogrona. Dobra, winogrona też nic nie dają, ale apple. Zobaczmy, co da nam te jabłuszko. Uuu, tak, skok, wszystko takie kozackie, dosyć fajne itemy. Mars Diamond Apple, dobra. Co daje diamentowe? Wow, szybkość. O, nie mogę. O, zaraz spadnę normalnie, jeśli bym tutaj nie zainterweniował go zbytnio. Dobra, mamy złoty jakiś hełm. W sumie bym go... Co jest? Monster Spawner? Czemu mam Monster Spawner na głowie? Pff. Dobra, wyrzucę to, a wezmę to. Okej, mamy to ogarnięte. I teraz uwaga, tylko aby nie TNT. O, TNT. Dobra, zwiewam, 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 żeby mi to nie wybuchło. Ty, nawet to obsydian rozwaliło, czyli ten bedrocka rozwaliło? O, mam problem. Słuchajcie, teraz nie wiem, jak to rozwalić. Mam jakiś kill-off? No nie, o nie. O jacie, to ja nie mogę teraz zbytnio stąd się wydostać. Halo, jak ja mam się stąd wydostać? Może trzeba po prostu to wszystko rozwalić jakoś? Nie wiem, złote jabłuszko zjem, czy coś? Może udałoby się to rozwalić jakoś, co? Halo? <laughs> Nie, nawet nie mam kill-offa, którym bym mógł to rozwalić. Ale tu coś jest, dostałem. Ty, patrz, może to się przyda. Magic co? Ej, może tym dam radę się teleportować? Wow, ty! Teleportowało to mnie? Co to jest? To jakaś magiczna różdżka? Dobra, lecimy dalej. Mamy tu buciki, w sumie kolejny kozacki miecz. Dobra, odpalam to i jest, mamy to. To jest mega potka, dzięki której będziemy naprawdę teraz bardziej i to jeszcze bardziej szybsi. O, to jest ciekawe, nuke. Dobra, odpalmy nuka. Zobaczymy, co się stanie, jeśli odpalimy nuka. Może tam na dół jakoś? Wow, wow, wow. Co jest? Ty, normalnie Minecraft to aż mi zlagował. Ty, to całe zostało rozwalone. Jungle Sword. Okej. I jeszcze więcej rzeczy. O, wilki. To są moje wilki? Wilki moje, patrzcie. Ile ich tu jest? O nie. <laughs> No dobra. O, żebym ja tylko nie zleciał na dół. Coś mnie cały czas łupie, no. Jak ja mam to stąd się... Jak mam się tu uleczyć? Dobra, może złotym jabłuszkiem dam radę. Tu jest kolejna rzecz, którą można wypić. Może to da mi więcej odporności na te zatrucia. Nie, nic więcej. Dobra, wyrzucam itemy. Wyrzucamy je.
Bo ja chcę przetestować jak najwięcej kolejnych itemków, które będą mi po prostu spadały tutaj z Lucky Blocków. To jest ciekawe. Okej, dobra, wyrzucam to, zostawię tylko ten jeden mieczyk. O, żebym tylko nie spadł. Dobra, dalej, co my mamy? Ty, patrz, Thunder Staff. Dobra, o masz! Wow! Patrz, i boom! I boom, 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 boom! Wow, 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 przesadziłem trochę za mocno, za dużo tego walenia w tego. Dobra, chestplate. Chestplate mi jest niepotrzebny. Ej, ja bym się... Wow! Co? Ja zginąłem? Ale mamy jakąś łapę. U, co jest? Widzowie, ja tylko tą rękę biorę. O, o. Słuchajcie, to jest jakaś masakra. Ty, no to z tym to nie ma żartów. To teraz to już jest po robocie. Słuchajcie, ja nie wiem nawet... Wyciągam tą rękę i od razu upadam. Czekaj, ja muszę iść w tamtą stronę? Nie, chyba w tą. Dobra, ja ją wyrzucam, żeby oczywiście jej tutaj nie podnosić. Bo od razu dostaję killa. <laughs> Dobra, ty, ja nawet tego nie przeskoczę teraz. Dobra, spróbujmy jakoś tak. Cyk, tutaj. I tam jest woda, tam jest woda. Okej, no dobra, to udało się. Całkiem git. I zobaczmy, spawn point, lecimy dalej. Zobaczymy, co dadzą nam kolejne lucky bloki. Jak widzicie, niesamowite tutaj rzeczy. Dobra. Okej, znowu ten sword. Ej, to ten niezniszczalny mega sword. Primal Bone. Nie wiem nawet, co to jest. Ale mamy tutaj Angel Wings. Dobra, to nic. Marstein Chestplate. Co, on jest spoko? Zobaczmy. Chestplate. Nie, ten jest chyba nawet lepszy od mojego. Chociaż Fire Resistance to nie jest zła rzecz. Dobra. Teleported Unlucky Potion. Nie, ja nie chcę się teleportować, chyba że później. Dobra, diamentowe itemki wyrzucam. O tak, tutaj z tej platformy. I co? Dalej coś jest? Nie ma. Skrzynka. Jest jedzenie. To właśnie potrzebowałem, bo jak widzicie, mam naprawdę lowa. Tutaj już, a nawet mi się żyć konie odradza. Dobra, mamy tutaj potkę. Bierzemy teleporting Lucky Potion. Uuu, ty, nie teleportowało mnie, no to spoko. Dobra, to wrzućmy tą. Uuu, lala. Teraz to jest sporo. Dobra, deszcz jeszcze zaczął padać. Ten chestplate jaki jest kozacki. Uuu, lala. Dobra, otwieram. O nie, patrzcie, jakie ona ma sworda. Jakiego sworda ma? O masz, ile ona ma hapsów, patrzcie. Ja tym mieczem najmocniejszym ją rozwalam i nic jej nie jest. O masz, o masz. Ty, ile ona HP musi mieć? To jest masakra. Dobra, ej, nie da rady. Jest, jednak pokonałem, ale itemy spadły. Pewnie były super, żeby ją pokonać.
No dobra, lecimy dalej. Co to jest? Co to? Jakieś cukierki, patrzcie, świąteczne. Mikołaja, laski Mikołaja. Dobra, ciśniemy dalej. I uwaga, uwaga. Za momencik kończymy nasz challenge, ponieważ już przede mną jest ostatni Blaze. Wow, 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 Blaze, pokonam cię. <laughs> Dobra, udało się, zobaczcie. Ty, jakieś nowe budki. Czy może te są lepsze? O nie! Blaze jeszcze mnie tutaj zaatakował. Chodź tu, a masz, a masz. Dobra, pokonałem go i czy ja zginę? Zginę pewnie. Udało się! Ty, przeżyłem! Widzowie, jak widzicie, naprawdę nieźle mi się tutaj udało przeżyć właśnie na tych Lucky Blockach. Więc widzowie, jeśli chcecie, zapraszam oczywiście na premierę piosenki Smileslow o godzinie 18 na jego kanale, więc wpadajcie, pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. No i zapraszam was na następne moje oczywiście odcinki, żeby odcinek was żaden nie ominął, musicie zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. To by było na tyle. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami gorąco. Pozdrawiam was, pa pa!